Idziemy do środka. Biega sobie mały osioł, biega sobie mały osioł, biega sobie mały osioł do samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana do samego rana. Biega sobie mały osioł, biega sobie mały osioł, biega sobie mały osioł do samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana do samego rana. Biega sobie mały osioł, biega sobie mały osioł, biega sobie mały osioł do samego rana. Przód, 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 kochana, bok, bok, tył, kochana, bok, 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 kochana do samego rana. Biega sobie mały osioł, biega sobie mały osioł, biega sobie...
Się nie robi! Wy tak nie umiecie, my wam pokażemy. To zabawa apelowa, to się robi tak. Bum!
Stop, stop, stop! Źle to robicie! Nie tak! To nie o to chodzi w tej zabawie. Jesteście za słabi. No poza tym, to prowadzimy, no nie?
Tak.
To, to zabawa apelowa, tu się robi ruch.
To się nie tak robi! Wy nie umiecie!
Jak nie?
No nie! No nie, no właśnie to nie tak się robi!
To się tak robi.
Nie! To zabawa apelowa, tu się robi ruch. Sorry, sorry, to tak się nie robi! To zabawa apelowa, tu się robi ruch. Ręka, ręka, noga, noga. Apelowa, tu się robi ruch. Ręka, ręka, noga,
Noga, głowa, biodra, przód. U, pierwszy sexy, u, drugi sexy, u.
To zabawa apelowa, tu się robi ruch.
Ręka, noga, noga, głowa, biodra, przód.
Pierwszy sexy ruch.
Drugi sexy ruch. Że niby do ciebie.
Uciekamy, uciekamy szybko!
Okej.
Tak się nie robi! My wam to pokażemy, nie posłuchajcie nas wcześniej, posłuchajcie nas teraz. To zabawa apelowa, tu się robi ruch.
Chodź tu.
To jest za trudne. To zabawa apelowa, tu się robi ruch.
Nie, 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 to jest pani. Kolejna. To zabawa apelowa, tu się robi ruch.
Coraz goręcej się robi.
Ręka, ręka, noga, noga, głowa, biodra,
Sorry, sorry, to się tak nie robi! To zabawa apelowa, tu się robi. To zabawa apelowa, tu się robi.
Nie, nie, nie.
A teraz bawimy się w przeponę. Ale bez gitary! Czy jeszcze kiedykolwiek śpiewaliście przeponę bez gitary? Trzy, cztery!
Jesteś życiem mym, więc każdy ruch stawiam tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Przeponą jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Przeponą chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 na. Jesteś życiem mym, więc każdy ruch stawiam tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Przeponą jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Przeponą chwale Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 na.
Szary!
Piątka!
Tu szeregu piąte, to jest zbiórka! Szary dwóch!
Szary!
Tu jest szeregu!
Czy mi się zdaje, czy tam koszulka? Czy mi się zdaje,